Bitcoin realizuje scenariusz wzrostowy, wybijając strefę na spadki, osiągając nowe A T H na poziomie czterdziestu ośmiu tysięcy dolarów. Jak wygląda aktualna sytuacja dla Bitcoina i Ethereum, czyli analiza rynku kryptowalut. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. W dzisiejszym materiale, jak co środę, spotykamy się po to, aby zobaczyć, jak wygląda aktualna sytuacja dla Bitcoina i Ethereum. Powiem Wam o moich potencjalnych scenariuszach wzrostowych i spadkowych. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Przybij dzwona, zostaw łapkę w górę i lecimy z tematem. W ostatnim filmie mówiłem Wam o dwóch z trzech potwierdzeniach na wybicie i potencjalne wzrosty i nowe A T H na Bitcoinie. Mieliśmy tutaj powrót powyżej trzydziestu ośmiu tysięcy, to było jeden z warunków, który wyczekiwałem i mówiłem Wam o tych właśnie materiałach, oraz wybicie tej linii trendu wzrostowego, gdzie cena nam właśnie tutaj przybiła tą linię trendu wzrostowego. Mieliśmy jeden retest tutaj na pompie Elona Muska, zresztą tutaj również mieliśmy pompę Elona Muska, ponieważ jak wiecie doskonale, Tesla również weszła grubym kapitałem w Bitcoina, skąd mieliśmy właśnie te wzrosty i mówiłem Wam właśnie o wybiciu tego poziomu i jeżeli nie będzie reakcji w tej strefie spadkowej, chociaż tutaj i tak reakcję mieliśmy, może nie dużą, ale o kilka tysięcy dolarów cena tutaj spadła, nie było reakcji z dolnej bandy, natomiast widzimy, że reakcja była z górnej bandy, górnego tego zakresu tej strefy, którą wyznaczyłem. Ja tutaj realizowałem zyski na poziomie czterdziestu trzech tysięcy czterystu dolarów i pokazywałem Wam to na swoim profilu na Facebooku. W poprzednim materiale właśnie wyznaczyłem tą lokalną strefę na spadki i mówiłem również, że jeżeli tutaj nie będzie po prostu jakiejś reakcji, no to zobaczymy kontynuację tego ruchu wzrostowego i mieliśmy tą mocną pompę. I oczywiście w takich sytuacjach analiza techniczna słabo się <laughs> sprawdza, ponieważ kiedy na rynek wchodzi półtora miliarda dolarów od grubasa, jakim jest Elon Musk, no to po prostu tutaj nie ma racji bytu. Analiza oczywiście gdzieś tutaj cena zatrzymała się w tych poziomach, które wyznaczyłem, więc ta strefa miała sens, jeżeli chodzi o samą analizę, natomiast widzimy, że została następnie wybita i widzimy, cena doszła następnie do czterdziestu ośmiu tysięcy dolarów. Zanim przejdziemy do analizy Bitcoina i Ethereum, dzisiaj zaczniemy sobie od Ethereum. Na moim profilu e-Investments na platformie TradingView, na której robię analizy, do której link znajdziecie również w opisie i możecie wy również na tej platformie robić swoje analizy. Wrzuciłem analizę właśnie Ethereum i tutaj opisałem Wam pewne moje scenariusze. Zresztą mówiliśmy o tym również w poprzednim materiale, ale wróćmy do tego, ponieważ chciałbym pokazać Wam, jak to zostało fajnie zrealizowane. Miałem wyznaczoną tutaj strefę na spadki, która została tutaj opisana.
Ta strefa została zanegowana i tutaj zaliczyliśmy stop loss w tym shorcie, natomiast później informowałem o tym, że będziemy szukali longa po wybiciu strefy manipulacji i wyznaczyłem właśnie te poziomy zielone na poziomy realizacji zysków. I ten pomysł na trade wrzuciłem dla moich partnerów edukacyjnych i zobaczcie, właśnie z poziomu tysiąc siedemset dziesięć wchodziliśmy w longa i poziomy realizacji zysków właśnie mieliśmy w tym momencie, kiedy cena niedawno doszła nam do drugiego poziomu zielonego. Ten pierwszy poziom zielony był wyznaczony jeszcze z poprzednich materiałów, jeszcze z poprzednich moich pomysłów na trade i analiz dla moich partnerów edukacyjnych, czyli dla osób, które razem ze mną edukują się na naszym forum o kryptowalutach mister Porada, gdzie możecie się nauczyć strategii, którą pokazuję Wam właśnie tutaj na YouTubie, oraz możecie korzystać z sygnałów od naszych traderów, a o nich rozmawiamy w każdą niedzielę w podsumowaniu tygodnia i na mojej stronie możecie znaleźć wszystkie te sygnały, które były dostępne i zobaczyć, w jaki sposób one się zrealizowały. Więc macie edukację od samego początku, możecie nauczyć się skutecznej strategii oraz w międzyczasie korzystać z sygnałów i to wszystko znajdziecie na mojej stronie, więc wbijajcie, jeżeli to Was interesuje, napiszcie do mnie i zaczynamy działać, zaczynamy wspólnie zarabiać. I jak widzimy, ta analiza została tutaj bardzo ładnie zrealizowana. Take profit pierwszy został osiągnięty. W tym momencie ja wyszedłem z rynku, ponieważ widzę tutaj lekką manipulację i wolę sobie to po prostu przeczekać. Także kolejna analiza, kolejna analiza zrealizowana bardzo dobrze, przynosząc zysk mi oraz moim partnerom, którzy również mają możliwość korzystania właśnie z tych moich analiz, których tutaj na YouTubie czy na TradingView nie zobaczycie. Oczywiście zobaczycie analizy, zobaczycie gdzieś poziomy wejścia, ale szczegółów nie poznacie. Szczegóły zostawiam tylko i wyłącznie dla moich partnerów edukacyjnych. Wracając do analizy Bitcoina, w tym momencie wyznaczyłem sobie nowe strefy. Tutaj już mogę sobie to skasować, ponieważ to już nam się nie przyda. Widzieliśmy, że zostało zanegowane i cena poszła jeszcze wyżej. Mimo krótkiej reakcji na dwa trzy tysiące dolarów mieliśmy tutaj spadek. Lokalna strefa na wzrosty wyznaczona właśnie z pierwszej tej korekty tutaj wzrostowej, którą, na podstawie której również tutaj wchodziłem w pozycję swoją na wzrosty Bitcoina. No i mamy tutaj jeszcze linię tą trendu wzrostowego, która trzyma nas przed wzrostami. A jeżeli mielibyśmy zobaczyć powrót ceny poniżej ostatniego A T H i poniżej tej linii trendu właśnie wzrostowego, którą przebiliśmy z powrotem, no to z aktualnych poziomów widzimy się tutaj na okolicach trzydziestu dziewięciu tysięcy dolarów, a mamy tutaj imbalans do wypełnienia na poziomie trzydzieści dziewięć tysięcy sześćset. W przypadku kolejnych wzrostów wyznaczyłem tutaj już strefę czterdzieści dziewięć osiemset, pięćdziesiąt tysięcy czterysta. To są kolejne poziomy, które możemy zobaczyć za Bitcoina i myślę, że jest to do zrealizowania w najbliższych godzinach, być może w najbliższych dniach. Widzimy, że cena nam tutaj teraz trochę konsoliduje, alty lekko odżyły po kilkuprocentowej zmianie dominacji, ale obserwujemy to, co się będzie działo dalej. Natomiast jeżeli chodzi o Ethereum, tak, tutaj mamy tą strefę, którą wyznaczyłem. A jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Pamiętajcie, aby w komentarzach napisać, jakiego alta analizę chcielibyście zobaczyć w piątek w Crypto Info Newsach i analizie altcoinów wybranych właśnie przez Was. Więc te alty, które będą miały największą popularność, te alty będę dla Was analizował. Również wrócimy do poprzednich altcoinów, które analizowaliśmy. Pamiętacie między innymi R E F, ostatnio dla Was analizowałem, chcieliście analizę R E F-a, zobaczcie, jak perfekcyjnie wyznaczyłem bez indykatorów, bez żadnych wskaźników wejście w pozycję, która dała pięćdziesiąt procent zysku. Także pięknie wyznaczona strefa na wzrosty, o tym będziemy rozmawiali w najbliższy piątek. Ok, tu mieliśmy swoją, swoje wejście w pozycję, to specjalnie zostawiłem, ponieważ chcę być tutaj dla Was jak najbardziej transparentny i wracać do tego, co zostało zrealizowane, a co nie, i pokazywać Wam w pełni, jak to wygląda. I widzimy tutaj właśnie lokalną strefę na wzrosty. Tutaj ten zakres korekty również wybronił tą strefę i mieliśmy kontynuację ruchu i widzimy, mamy po raz kolejny długi knot do góry i cena zaczęła nam lekko spadać. Najpierw było zejście w dół, więc ja tutaj widzę lekką manipulację i wolę po prostu wziąć zysk, który jest bardzo fajny i ten zysk będziecie mogli zobaczyć zresztą w moich relacjach na Instagramie i na Facebooku. Pokazuję Wam moje wyniki, pokazuję Wam wyniki moich partnerów, osób, które razem ze mną się uczą, osób, które uczą się również ode mnie, ponieważ nie dość, że uczą się na forum, to dodatkowo mają wartość ekstra ode mnie w postaci analiz i moich pomysłów na trade. Jeżeli chodzi o potencjalny ruch wzrostowy, tutaj tą strefę troszeczkę sobie bym rozszerzył o moje, powiedzmy, analizy prywatne tutaj poza samą strategią Mister Porady. Tą strefę sobie lekko rozszerzam na kontynuację ruchu wzrostowego i kolejne poziomy tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem, tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć, jeżeli będziemy mieli zobaczyć dalsze wzrosty. Pamiętajcie, mówiłem Wam o tej górnej bandzie kanału wzrostowego, który sobie tutaj wyrysowałem i zobaczcie, że cena po raz kolejny Ten kanał przetestowała i mieliśmy kontynuację ruchu wzrostowego, więc bardzo to respektują i warto to sobie, e, według mnie zaznaczyć. I tą, ten, ten kanał będę sobie tutaj dla siebie oczywiście trzymał. Mieliśmy powrót powyżej linii trendu wzrostowego i tutaj tą pozycję sobie zostawiam właśnie w taki sposób. Tu już mogę sobie, a w sumie nie, tego sobie nie będę kasował. Jeżeli wrócimy tutaj poniżej tej bandy, no to już tutaj będę szukał krótkich shortów do poziomu tysiąc sześćset czterdzieści siedem, gdzie mieliśmy wcześniejsze wsparcie i opór. I widzimy, że jak ten opór został przebity, to mieliśmy mocny impuls wzrostowy. Ok, krótko i na temat. Mam nadzieję, że tutaj była dla Was wartość. Widzicie, co ja widzę i być może w jakiś sposób to zaimplementujecie do siebie. Pamiętajcie jednak, że to nie są porady inwestycyjne, a tylko i wyłącznie moja opinia na temat tego, co się dzieje na rynku kryptowalut. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał, a jeżeli chcecie dołączyć do naszej grupy, do naszego forum edukacyjnego, do mojej grupy, wbijajcie na moją stronę po więcej informacji. Jeżeli uznasz, że to jest dla Ciebie, napisz do mnie i zaczynamy współpracę, zaczynamy wspólną edukację i zarabianie na rynku kryptowalut, a dzieje się bardzo dużo. Nasze nowe produkty naprawdę robią robotę. O tym przekonacie się w kolejnym niedzielnym podsumowaniu, a już teraz możecie sprawdzić, jak to wyglądało w zeszłym tygodniu. Wbijajcie na mojego Instagrama, wbijajcie na mojego TikToka łukasz pacholski kropka p l, Instagram i TikTok łukasz pacholski kropka p l. Do usłyszenia, do zobaczenia, piona.